Ale prawda jest taka, że nasze ludzkie uczynki nie mają znaczenia, bo znaczenie ma tylko to, w co ty tak naprawdę wierzysz. Bóg nie powiedział, ludzie, zachowujcie się grzecznie i poprawnie, to ja was wpuszczę do nieba. Powiedział, staniecie na sąd ku życiu i ku śmierci, a drzwi się otworzą dla tych, którzy tu na ziemi zdecydowali bez emocji, bez motyli w brzuchu, bez jakichś przekonań błyskawic, dziwnych zdarzeń i nie wiadomo jakichś ponadnaturalnych sytuacji, że wierzą w Jezusa, nawet jeżeli ich przeintelektualizowany umysł temu przeczy i mówią, wierzę w tego Jezusa, wierzę, że umarł za mnie i wierzę, że wstał z martwych. I dla tych otworzy się niebo. Mogli nie mieć żadnych motyli w brzuchu, mogli po prostu przyjść, tu stanąć przy ławce i powiedzieć, w sumie sensowne jest to, co powiedziała ta kobieta. To ja chcę tego Jezusa do mojego życia. Wierzę w to, że umarł za moje grzechy i wstał z martwych. I narodzą się, jak to Jezus powiedział, na nowo z Jego ducha. I dla tych się otworzy niebo.